Jej! Idziemy do przedszkola. Mamy aktualnie 39 tydzień ciąży. Czyli już się kończymy.
Boję się, że mama pójdzie do lekarza.
Pójść do lekarza to na pewno pójdę. Ale mogę też trafić do szpitala. Wróciłam niedawno <laughs> od mojej pani ginekolog i dowiedziałam się kilku rzeczy. Wczoraj miałam w ogóle KTG. Wczoraj miałam KTG i okazało się, że mimo wszystko też USG w poradni przyszpitalnej. Dzisiaj miałam wizytę u mojej pani ginekolog. I tak, pani ginekolog sprawdziła wczoraj, że mam dużo wód, że są dobre przepływy, że dzieciaczek ma się dobrze. Powiedziała mi też, jak wygląda sprawa cukrów i że no ważne są te posiłki wieczorne, żeby jednak na czczo troszeczkę ograniczyć ten cukier. Że w ciągu dnia to różnie bywa, ale no jednak ważne jest, żeby rano było w porządku. Bo dziecko potem ma trudniej z przystosowaniem się do tego, że przez pępowinę nie dostaje tych uderzeń cukru. Chłopaki poszli na ściankę ostatnią już w tym sezonie. No i tak mówię, no nie wiem, czy ten brzuch się napiera, bo idą skurcze, czy nie. No ale pani doktor mówiła, że ani skurczy nie przegapię, ani chluśnięcia wód, bo no jest dużo tych wód. Więc jak chluśnie, to porządnie. Jupi. No. Dzisiaj moja pani doktor sprawdziła, czy na pewno żadne wody mi się nie sączą. I powiedziała, że nie sączą się. Sprawdziła szyjkę. Powiedziała, taka cudowna szyjka, że no jak pani chce, to ja mogę zadziałać, że pani w godzinę urodzi. Nie, nie. Moja mama przyjeżdża dopiero jutro, więc chciałabym się wyrobić. No i później stwierdziła, że ona nie daje mi więcej niż do końca tego tygodnia, więc prawdopodobnie właśnie oglądacie ostatni filmik ciążowy.
Bo no z końcówką tego tygodnia, tego mojego 39, prawdopodobnie urodzę, jeżeli nie dziś, to może jutro, to może pojutrze. Zobaczymy, co się będzie działo. Ja póki co jestem zwarta, gotowa. Zastanawiam się, troszeczkę wpadam w panikę i tak się zastanawiam, co powinnam jeszcze zrobić, dopakować, zabrać, ogarnąć. Nie wiem. <laughs> Po prostu nie wiem. Wczoraj mojemu mężowi powiedziałam, że jeszcze chyba nie jestem gotowa na dziecko kolejne, na ten poród i na tą świadomość, że kolejne malutkie dziecko, takie totalnie malutkie, znowu będzie pod naszą opieką i będzie totalnie bezradne i no od poprzedniego porodu minęło już ponad 7 lat. I od takiego malutkiego dziecka. Więc jestem troszeczkę taka przerażona tym, co to będzie. Szczególnie, że no cały czas, no wczoraj miałam w głowie to, że na szybko, być może na szybko będzie trzeba organizować tą opiekę dla Staszka, żeby miał go chociażby ktokolwiek zaprowadzić do przedszkola, albo nie wiem, sama pojadę na izbę przyjęć i potem mąż do mnie dojedzie z walizką. Potem mąż zaczął chrapać, <laughs> więc nie mogłam spać. Obudziłam się jakoś w środku nocy. Widziałam bardzo ładny księżyc. Wschodził koło 2:00 <laughs> w nocy. No więc póki co mamy taką sytuację. No tak. Trzeba to przetrwać. Zobaczymy, co się będzie działo. Ale no skoro w zeszłym tygodniu szacowanie wielki to był na 3,5 kilo. No, zobaczymy. W razie czego dam znać, co się dzieje. No i mamy upalny dzień i szczerze przyznaję, że nagrywam ten filmik już sporo po tym, jak mój 39 tydzień ciąży się skończył. I skończyła się także ciąża. Właśnie w czasie trwania 39 tygodnia, więc tak naprawdę Kazik urodził nam się gdy 38 tydzień ciąży był już zakończony.
A zaczęło się jeszcze tego samego dnia, wieczorkiem. Dosłownie ogarnęliśmy Staszka, usiedliśmy do filmu. Nawet dobrze jeszcze nie usiedliśmy do filmu, tylko zjedliśmy kolację, umyliśmy się, zasiadaliśmy do filmu i ja mówię, o, coś boli. I to tak, no, boli. <laughs> Później, po kilku minutach, patrzę tak na zegarek, 28, patrzę, po kilku minutach znowu patrzę na zegarek, mówię, znowu zabolało. No i tak włączyliśmy film, do którego się zabieraliśmy od dawna, czyli do Universe of Madness, ponieważ zainwestowaliśmy w Disney+. Plus. <laughs> Staszek bardzo się cieszy z Disney Plusa, a my możemy sobie wreszcie obejrzeć seriale, do których nie mieliśmy dostępu. Na przykład Mandalorianina czy Obi-Wana. Wczoraj skończyliśmy Obi-Wana. I tak, <laughs> na spokojnie chcieliśmy sobie obejrzeć Universe of Madness. I no tak skurcze wzbierały, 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 wzbierały. W sensie było ich... Miałam wrażenie, że robią się już coraz częstsze, więc tak po półtorej godziny, w ogóle do 8 zadzwoniliśmy właśnie do mojej teściowej, że no moja mama jeszcze nie przyjechała, przyjedzie dopiero następnego dnia, więc w razie czego, żeby była gotowa, żeby przyjechać i po prostu być ze Staśkiem i odprowadzić go do przedszkola. Ja już, no później usiedliśmy do filmu, z półtorej godzinki może obejrzeliśmy, no te skurcze zaczęły się robić takie w moim odczuciu coraz częstsze. No oglądaliśmy film przy wyłączonym, znaczy bez światła, no bo <laughs> umówmy się, mamy czerwiec, więc te wieczory są bardzo długie. I w pewnym momencie już przestałam, bo tak, telefon odłożyłam do ładowania, przestałam widzieć zegarek, więc tak te skurcze liczyłam na oko, że gęstnieją, że tak powiem. No to stwierdziłam, dobra, chyba pora dopakować to, co mam do dopakowania, jakieś ładowarki, nie ładowarki. Ogarnąć się, zadzwonić po teściową, że jedź do nas. I zadzwonić po taksówkę. I to był początek końca mojego 39 tygodnia ciąży.
Ponieważ no następnego dnia, w Dzień Ojca, nad ranem, na świat już przyszedł Kazik. Ale myślę, że sprawy samego porodu, być może porównania porodu ze Staszkiem 7 lat wcześniej i z Kazikiem, zrobię jakieś małe porównanko tego, jak wspomniałam, też robię ciążę i tak dalej. Tak czy inaczej, no już czwartkiem, świtem czwartkowym skończył się mój 39 tydzień ciąży. Tak naprawdę nie skończył się, bo no nie dotarł do niedzieli, kiedy zmienia mi się tydzień ciąży. Zmieniał mi się tydzień ciąży. A teraz tak naprawdę kończę już tydzień z życia Staszka na tym świecie. O czym też będzie filmik. Pewnie w większości przegadany, bo niewiele nakręciłam. Postanowiłam te momenty rodzinne, że tak powiem, gdzie brat wita brata, zostawić tylko i wyłącznie w naszej świadomości, w sensie nie kręciłam tego, żeby nic z tego nie uronić, tak naocznie, będąc świadkiem. Więc po prostu o tym sobie ewentualnie możemy opowiedzieć. Ale nie będzie z tego materiału. Mam nadzieję, że mi wybaczycie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Łapki w górę.